Tak, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. To jest kolejny film z gry... Raczej nie z gry, tylko bardziej z minigierki skyblockowej. Bardzo właśnie przepraszam, że nie mam tych trzech stagów cobblestone'a i tych dwóch, trzech tysięcy tych skyblockowych końców. Ale ogólnie zrobiłem bardzo, bardzo, bardzo dużo questów. A po tych chyba dziesięć questów zrobię. Patrzcie, co odkryłem. To! Widzicie, to nowa wyspa. Oczywiście, być to wszystkie, nie miałem tyle bloków. Patrzcie, jak ja niszczę blok, to on wlatuje daleko stąd. A czasem, a tam normalnie była czeluść, one tak wypadały i znikały. Ogólnie te bloki po jakimś czasie znikają, ale mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. Jeśli tak, zostawcie proszę łapkę w górę i jeszcze raz wam przepraszam, że nie zdobyłem tych, nie zdobyłem tyle, ile potrzebowałem tych wszystkich surowców, ile wam obiecałem, ale ogólnie zrobiłem bardzo dużo questów. Mam nadzieję, że to wam to wynagrodzi. Staram się jak mogę, ale czułam, zobaczyłem tę wyspę, to pomyślałem, przecież nagrywam Skyblocka, muszę nagrać każdą nową wyspę. Przecież o to chodzi w Skyblocku. I chyba to jest ważniejsze, żeby wam pokazać tą nową wyspę, niż nie, nie, nie nagrać odcinka, bo nie zrobiłem challenge'a. Czy ja tak uważam przynajmniej. Jeśli wy też, to napiszcie to w komentarzach. O, i zrobiłem bardzo questów, więc patrzcie, jakie teraz mam questy. Pierwszy quest wygląda tak. Yy, mam, mam, mam znaleźć yy, nową wyspę i zostanie tysiąc coinów, więc to są te tysiąc coinów na trzy tysiące. Yy, to jest nieważne. Yy, yy, więc pierwszy quest jest taki. Mam pięćset bitrotów zharwestować, a następne dwieście tego. I są jakieś książki. Więc na razie będziemy się budowali i mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. Znowu to mówię, ale proszę, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem. Oczywiście tymi blokami się nie dobudowuje, nie dobuduje, ale i tak trochę się ich pozbyję. Sądzę, że drugie tyle i jeszcze pół, to już będziemy. I wtedy dostanę tysiąc, więc ogólnie tak jak chciałem dostać te tysiąc, cały cały plan, tylko nie wiem jakby...
Jakoś profiles, profil slot solo, player, playtime, godzinę dwanaście minut, rename profil. O, grałem, widzicie? Jest napisane dokładnie, jak długo grałem i po takim krótkim czasie dosyć, bo wy będziecie mogli zobaczyć, co odcinek będę wam pokazywał, ile grałem i to jest dowód, że jakby zrobimy ile godzin, w ile godzin poświęcę na ten cały czas. Oczywiście to wszystko będzie zapisane poza odcinkami, ile sobie dograłem, więc to będzie dowód, że, że w dosyć dużo robię na odcinkach. Po prostu dodam sobie czas z odcinków i na koniec zrobię takie podsumowanie, co nam się udało. Więc to jest trzeci film z tej serii i mam nadzieję, że dostałem dosyć dużo tego kobla. Oby był jeszcze jakiś nowy generator, może już jest. W ogóle ja tak z ciekawości... Ja tak z ciekawości buy items, generatory. Okej, nie ma. Nie ma. U, tam jest nowy ten wieśniak, wieśniak. To chyba logiczne, że, logiczne, że będziemy budowali się koblem. Ogólnie chyba na Minecraft P, czyli proszę nie sobie, tylko Minecraft P to jest chyba oznacza Minecraft P, chyba znaczy, że to jest na tablet. Fair. New five, five, jest pięć nowych questów. Questy. Okej, Lumberg, Potatoes, Harvest, Bake, Bake. Okej, to oczywiście to wszystko zrobię poza odcinkiem, bo chyba nie chcecie wiedzieć, jak to wszystko robię. Oczywiście ja sobie przesunę ten znacznik, ile odcinek trwa. pięć minut, więc nawet jak na pięć minut to za dużo już zrobili. A dlaczego nie mogę sprintować? Nie mogę sprintować. O no tak, nie mam wystarczająco jedzonka. Tak, dopiero teraz to zrozumiałem. A po co to, to zbieram wszystko? Przecież po to mam te zupy. Po to mam przecież te zupy. Wolę ten znacznik trochę wyżej przesunąć. Gdzie sobie sprawdzę. Okej, teraz jest dobrze.
Ale sprawdzę, czy to aż tyle będzie trwało te wszystkie te pięćset bitrotów zdjąć. Remove plant. Remove plant. Oby to nie będzie musiał pięćset razy mnie pytać remove plant. Jeśli tak, to ja tak nie chcę. Bo ja wolę, bo, bo to będzie dosyć mało za to quest akurat się dostaje. Jakieś raczej nie wiem, czy pięć takich butelek z expem to jest dużo. Czy pięć, pięć butelek z expem. To chyba takie potki na exp. Raczej najprawdopodobniej wiecie, o co chodzi. Oczywiście ja zasieję. I jeszcze to w tym odcinku tego nie zrobiłem, więc proszę stawcie łapkę w górę pod tym filmem i subskrypcję na tym kanale. Subskrypcja oczywiście z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnych nowych filmów. W tym odcinku na pewno będę to mówił już kilka razy, to już wyrosło tak mega szybko, ale okej. To nie przeszkadza, to tylko chyba dobrze. Jeśli w tle będzie jakiś szmer, to bardzo bardzo to przepraszam, ogólnie nie słyszę teraz, bo teraz jestem na wsi, jak w poprzednich odcinkach i dlatego wtedy nie nagrywałem tej serii, dlatego, bo nie było internetu. I poza tym net wczoraj to nie nagrywałem, dlatego po prostu jakby nie dało się, bo nie, nie mogłem wbić na serwer, bo napisane serwer jest niedostępny tego jednego dnia, więc po prostu wtedy tego nie nagram. A poprzednio, przed tym dniem byłem oczywiście na wsi i wróciłem bardzo późno, więc obym wystarczyło mi to na most. Tyle, ile wykopię, tyle będę miał. Więc ile wykopałem? osiemnaście. I ogólnie sądzę, że osiemnaście to wystarczająco, żeby się dobudować i z jakim parkoura jeszcze skoczyć. Sądzę, że to mi tak ledwo, że może cztery bloki będzie trzeba przeskoczyć. Napiszcie w komentarzach, czy umiecie robić sto osiemdziesiąt. Jestem bardzo ciekawy. Ja na potkach, speeda, skakania, wszystkich możliwych najlepszych potkach z Creative'a. Na Creative bez latania nie umiem zrobić sto osiemdziesiąt. Koł? To nie, nie, nie. To ty kolorowy się upgrade'uje. Ziemniaki, nowa wysepka.
Uuu. Oczywiście ja to wskoczę, nie wiem, czy to jest mądre, ale co z tym mogę stracić? No powiedzcie, przecież jest keep inventory. A co tu jest? No to fajnie. Ja nie chcę marnować bloku, więc tak za ciekawe, gdzie się zespełnia, no tak. No czy jak sądziłem. Oczywiście będzie nowy zawód. Jej. Dismate Shop. Dismate Shop. To jest kogo? Spawner level one experience drop one zero next experience coins upgrade cost leather. No to ja chcę to zupgrade'ować. Tak close, jak się to upgrade'uje? Fajnie. Fajnie, ale... Uuu, ziemniaki, remove plant oczywiście. Sądzę, że ogólnie tamta wyspa będzie do hodowania. Ja tak uważam, że tamta wyspa służy do hodowania ogólnie. Ta jest tylko taka ozdobna, nie służy do hodowania. Czy jest coś więcej? Oczywiście dynie są rzadsze niż emeraldy ogólnie. Jakbyście wiedzieli, yy, rzadsze niż diamenty są na przykład emeraldy, a wiecie, jest rzadsze niż emeraldy dynie. No to akurat powiedziałem. Widzę, to dyni są mega rzadkie. Raczej rzadziej występują, ale chyba dużo szybciej i łatwiej można je złapać, dlatego, bo nie trzeba cały czas kopać, więc szybciej i łatwiej się je łapie, ale rzadziej występują. Oczywiście quest Pumpkin Carver, Pumpkin Craft Pumpkin Seed. Co, co to było, nazywał się? Quest Wayfarer Ojak Forest. No okej. Mam oczywiście ziemniaki. I jak zrobię z nich seedy? Ej. Potato.
Jak się to robi? A tak sobie. Ale ja wolę zrobić hodowlę pumpkinów. Więc mam osiem tych, bo z tych osiem będę mógł dostać osiem następnych pumpkinów i tak dalej, i tak dalej. Bo tutaj będą się hodowały beetrooty, a tutaj pumpkiny. Jak ja mówię. Pumpkiny, beetrooty. No, bardzo was <laughs> przepraszam za moją angielszczyznę lub jeśli tak się nie mówi, to też was przepraszam. Okej. Mm, profile Skyblock Hub. Ja chcę wrócić. A, Skyblock Hub, serio? Czy to jest do Skyblocka? Czy to jest taki specjalny do Skyblocka? Czy tu można coś niszczyć? Serio? Cut Baker. Jeśli tutaj też będzie można znaleźć tych ziemniaków. Serio, nie mogę. Serio, tu nie ma żadnego sklepu. O co w tym chodzi? Ten portalu. I bardzo was... Umiem małego render distance, raczej na początku render distance chyba się po prostu ładuje. Sądziłem, że w tym hubie będzie można sprzedawać. O, ale jak to upgrade'ować? Coin... O, przepraszam was, krowy. Ale która ma najmniej życia? No ta. Do, do czego służą krowy? No powiedzcie mi. No błagam was, mówcie. Napiszcie w komentarzu, do czego służą krowy najprawdopodobniej w Minecrafcie. Czyli do czego większość ludzi ją uży- ich używa. Przepraszam, ja też to wiem. Skoro się jak spawnują, mają tyle życia, czyli no tyle. Pumpkiny już są.
A że się nie spawnowały, bo było ich. A jak, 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 a jak nie ma żadnych kół, to wtedy się spawnowały. Po prostu było już kół za dużo, więc się nie spawnowały. No przyjdź. Ja nie chcę jej tak bardzo, żeby spadła. Ile masz życia, krowo? Okej, ty jesteś na hita. Cow level jeden. No przy... Eee. Słuchajcie, jeśli nie macie jedno życie. No teraz chyba zero. Ach, sądzę, że ich mają większy level, to dają więcej mięsa. O nie, to źle zabrzmiało. Ogólnie wrócę na tamtą wyspę. Mam już dwa tysiące osiemset. Dlaczego to nie chce rosnąć szybciej? Tyn, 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 tyn. Nie, to te drzewo nie remove sapling oczywiście. Więc tak. A gdzie reszta saplingów? Okej. Okej. Quest. Okej. Pumpkin Slayer. Mm, obiekt Harvest Pumpkin. Objectives. Objectives Harvest Pumpkin. Iceland Pla Plains. Progresses dwa procent i to jest tak może to oni pokazują. Więc potatoes. Yy, harvest potatoes, ok. Jakby takie to są takie questy, ok. Czyli nie questy są fajne akurat. Logs for days. Got beef. Got beef, cook steak, kill cows, <laughs> cook steak. Wiecie, mam już dosyć steaków, więc Mm, więc, więc, więc. Zacznijmy przepalać mięso. W ogóle to się mięso tak łatwo i wszystko dostaje. I sądzę, że czegoś mi brakowało cały czas. Wiecie czego? Tego mi brakowało. Teraz sądzę, że te krowy muszą lecieć na... A ile on ma? Ile on ma atak damage'a? pięć atak damage'a, czy krowy na coś takiego lecą na hita? Oby tak. Po prostu padaj więcej. Serio, one też lecą na... Jeśli one lecą na dwa hity, bo rączką lecą na jedne, trzy. Serio, zero pięć. zero pięć. Mówicie, zero pięć oznacza, że nawet jeśli rączką je walnę, to je zabiję. Z rączki normalnie ich zabiję. Potrzebuję żelaznego mieczyka. O, mam sposób na nie. Krowa, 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 krowa. On ma level pięć. Toad. O nie. On ma więcej życia. A ile daje? Więcej steków chyba. Czy on dają więcej steków? No chyba nie. Serio, one się... Co, dlaczego ósmy, osiem, siódmy level? Serio. Tu się dzieje tyle rzeczy. Ogólnie ja muszę to ogarnąć. Ja... O nie! O nie! Ja się dla nich poświęcę. Nie, Mućka, moja Mućka. Dlaczego ode mnie odeszła?